A wspomniałeś, że miałaś osiem lat, jak, jak przeprowadziliście się do Polski. A jakie były twoje pierwsze wrażenia po przylocie? Czy, czy pamiętasz coś z tego, z tego okresu?
Tak, pamiętam, pamiętam, e, pamiętam, jak my chyba w ogóle do Warszawy przylecieliśmy, więc bardzo daleko. E, jechaliśmy autem i czekałam tylko, e, żeby dojechać do domu i właśnie pierwsze takie moje skojarzenia, bo jechaliśmy taksówką, to pamiętam, że sobie myślałam o tym, że ale jest strasznie dużo jakby, nie jest równa ta Polska, że jest cały czas góra, dół, góra, dół. Bo w Tajlandii jakby, no wiadomo, są góry, ale jak jesteśmy w mieście, no to jesteśmy w mieście i tyle, a tu przez Polskę przejechać, no to jakby jest strasznie wszystko zróżnicowane. No i też pamiętam właśnie swój pierwszy śnieg, że dla mnie to było po prostu coś niesamowitego, że coś białego spada z nieba, jest zimne, właśnie yy, takie rzeczy bardzo dobrze pamiętam, albo właśnie święta, bo jednak w Tajlandii nie obchodziliśmy świąt, no bo yy, tam jest wiara buddyzm, ale właśnie moja babcia i mój dziadek y, byli wierzącymi, więc tutaj y, mieliśmy swoje pierwsze święta i też to super właśnie pamiętam. No jednak ten klimat świąteczny, jak wszędzie właśnie w mieście, jest ten śnieg, je- światełka wszędzie wiszą i słuchać takie muzyczki, takie dzwonki, no to, no to super.